Czym dla pana są jednomandatowe okręgi wyborcze?
To jest jedyna szansa na to, żeby wyborca miał wpływ na to, kogo wybiera i ten, który jest wybierany, żeby wiedział, przed kim odpowiadał. To są małe okręgi i zazwyczaj ludzie na danym terenie się znają, mogą o takim człowieku zebrać informacje, mogą go poprosić na spotkania i to nie będzie żadna dobra wola, że on przyjdzie czy nie. Tylko on będzie musiał przychodzić, będzie musiał się tłumaczyć z tego, co robi i przede wszystkim to będzie osoba, o której wyborcy będą cokolwiek wiedzieli. Do tej pory się wybiera i się nic nie wie o tych ludziach, których się wybiera.
Czyli będą czymś dobrym, podsumowując.
To znaczy, może będzie to od 89 roku dojście do jakiejś normalności, bo tak powinno być.
Czym są dla pana jednomandatowe okręgi wyborcze?
Jakieś hasło wyborcze. Nie mam jakiegoś, powiedzmy sobie, stosunku emocjonalnego do tego.
Dzień dobry, Karol Maluchnik, Ruch JOW. Odpowie pani na jedno pytanie?
Proszę.
Czym dla pana są jednomandatowe okręgi wyborcze?
No ja uważam, że to jest słuszne podjęcie decyzji.
Czym dla pana są jednomandatowe okręgi wyborcze?
O, przede wszystkim to jest większa swoboda obywatelska. Moim zdaniem powinno się to zrobić, ponieważ <clears throat> w Anglii się to świetnie sprawdziło.
Z czym kojarzą się panu jednomandatowe okręgi wyborcze?
No z tym to nie wiem, nie wiem, nie.
A z czym kojarzy się panu Paweł Kukiz?
No jak jakiś śpiewak podobny czy coś tam na mnie, to nie. Jeszcze ja najlepiej uważam, że najmądrzejszym człowiekiem to jest ten Palikot.
Zgodzi się pan na upublicznienie wypowiedzi?
Ja na Palikota, tak.
Z czym kojarzą się panu jednomandatowe okręgi wyborcze?
Obecnie mi się kojarzy z Kukizem głównie.
A więcej?
Z sytuacją w Wielkiej Brytanii, z polską sceną polityczną. Natomiast powiem szczerze, że dużo o tym słyszę, a nie jestem do końca poinformowany. Dlatego nie chcę się wypowiadać na tak lub nie, zanim do tego się nie przekonam lub nie będzie na odwrót.
Z czym panu się kojarzą jednomandatowe okręgi wyborcze?
Z Kukizem.
A z czym kojarzy się Paweł Kukiz?
No, artysta, który poszedł w kierunku kandydatury na prezydenta.
Chyba nie potrafię odpowiedzieć na to pytanie, ale mi się wydaje, że z większą sprawiedliwością, bo do tej pory to jednak byli ci pierwsi z listy, prawda? A teraz jednak uważam, że ci, na których chcemy głosować, to wtedy dojdą do władzy.
A z jakim postulatem kojarzy się pani Paweł Kukiz?
Akurat głosowałam na niego. <laughs> Dlatego, że może nie należał do żadnej partii, prawda? Był osobą niezrzeszoną.
Z czym kojarzą się panu jednomandatowe okręgi wyborcze?
Z Pawłem Kukizem.
Coś więcej?
Z dobrem dla Polski. Ze zmianą systemu. Jestem za Kukizem, to tyle. Popieram go.
Z czym mi się kojarzą jednomandatowe okręgi wyborcze? No generalnie z tym, że tylko jedno ugrupowanie z danego okręgu wchodzi do samorządu bądź do parlamentu, no zależy, do czego są wybory, prawda?
A jak to pan ocenia? Czy to będzie...
Jak ja to oceniam? No, według mnie, zważywszy na sytuację w Polsce, że są dwie partie takie główne, to w zasadzie myślę, że pół na pół by było. Połowa byłaby Platforma, a druga połowa byłaby Prawo i Sprawiedliwość. Na pewno znalazłoby się parę okręgów, które by głosowały właśnie w większości na Kukiza na przykład. I z tych okręgów na pewno on by wszedł do parlamentu.
Oczywiście z głosowaniem i z Wielką Brytanią, system głosowania w Wielkiej Brytanii.
O tak, zgadza się.
A coś więcej może?
Coś więcej. Oczywiście Paweł Kukiz teraz chce to znaczy tak, I ma być referendum we wrześniu w tej sprawie.
Referendum w Polsce.
Kojarzą mi się z jedną osobą, która podejmuje władzę w urzędzie.
A z czym kojarzy się panu Paweł Kukiz?
O, z piosenkarzem, <laughs> nie? Ale podzielam jego zdanie. Podzielam. Powiem szczerze, że wiele osób czeka na wiele, wiele zmian w Polsce. Nie? A co będzie się działo na wyborach, no nie wiemy jeszcze. Nie?
Czy zmiana w Polsce jest potrzebna?
Na pewno. Tylko nie wiem, kto to zmieni.
A czy Paweł Kukiz jest taką osobą, która jest gwarantem tych zmian?
Nie myślę, to moja opinia tylko.
Ja nienawidzę jowów.
Z czym? No właśnie, jow, jow, jow. Tak. Co robi pies hał, hał, hał? Co robi kot miał, miał, miał i kukiz jow, jow, jow.
A czy zmiana w Polsce jest potrzebna?
Całego rządu.
O matko, naprawdę. Chyba większą wolnością wyboru i większym wyjściem spoza systemu i jakąś taką większą możliwością wpływania oddolnie na to, co się dzieje w Polsce.
A czy zmiana w Polsce jest potrzebna?
Zmiana zawsze jest potrzebna i w Polsce, i generalnie wszędzie.
A czy Paweł Kukiz jest gwarantem tych zmian?
Nie wydaje mi się.
Tak, zmiana w Polsce jest potrzebna.
A czy Paweł Kukiz jest gwarantem tych zmian?
Nie sądzę. Uważam, że w tym momencie często się mówi o tym, żeby w ogóle młodzi zaczęli ludzie do rządu, bo jednak ci wszyscy starzy są przesiąknięci, nie wiem, komunizmem, tymi trochę innymi czasami i no, wydaje mi się, że trzeba właśnie młodej krwi do zmian.
Jednomandatowe?
Tak.
W zasadzie tak powinno być.
A coś więcej może?
Jednomandatowe, ponieważ jest od razu sprawa załatwiona.
A czy zmiana w Polsce jest według pana potrzebna?
Bardzo. I to bardzo.
W jakim kierunku?
Przede wszystkim byłem przed chwilą. Każą mi, bo sprzed laty, jeśli chodzi o prawa jazdy, chciałem zrobić wtórny. Ktoś tam mi w papierach napisał coś. Biegam po urzędach, każą mi płacić 420 zł. Ja jestem osobą bezdomną. Staram się o pracę usilnie, już mam pracę jako kierowca, to mnie hamują. No skąd ja wezmę 420 zł? To jest wydzieranie żywcem pieniędzy. I tu jest pies pogrzebany. Tak się ludziom życie utrudnia. I tak nie powinno być w tej Polsce, bo wszyscy uciekają stąd. Ludzie chcą jedynie się tylko nachapać, umowy śmieciowe podpisać i nic więcej. Mam tu dokumenty, proszę mi wierzyć. Wszystko mam.
A czy według pana Paweł Kukiz jest taką osobą, która mogłaby te zmiany wprowadzić?
Doskonale, doskonale. Nawet wiem, kim on jest tak dokładnie, ale nieważne. Takich rzeczy się nie ujawnia, ale on powinien coś zrobić z tym porządkiem.
Dziękuję. Dziękuję bardzo.
Proszę mi wierzyć, że to jest państwo w państwie. Proszę to nagrać.
Pan co? Trudno odpowiedzieć. Powiem panu tak, że specjalnie mnie to nie podniecają.
Nie interesuje mnie.
Jeżeli w przypadku ktoś wejdzie i jak mam zarządzać? Jeżeli on jest tylko znany dla wąskiego grona, taka osoba, która i startuje w tych jednomandatowych. Natomiast jeżeli my go nie znamy, to same te tak zwane jowy to mnie nie, mieszane tak. Natomiast same ten
A czy zmiana w Polsce jest potrzebna?
konieczna, konieczna, proszę pana.
A jaka zmiana? W jakim kierunku?
No, w wielu kierunkach. No, proszę zobaczyć, ile rzeczy nie zostało zrobionych, chociażby z obywatelskich spraw odrzuconych, emerytury, wiek dzieci do szkoły, wiele innych spraw. Nic nie zostało zrobione, podatki.
A czy Paweł Kukiz jest taką osobą, która te zmiany może wdrożyć w życie?
Jeżeli będzie to robił tak jak do tej pory, to wątpię. Wątpię, bo to trzeba mieć zaplecze. Natomiast jeżeli w koalicji z kimś, kto ma doświadczenie, owszem, jest w stanie to zrobić. Jest w stanie to zrobić, ale przy wsparciu.
Ja nie chodzę na żadne wybory. Także
A czy zmiana w Polsce jest potrzebna?
jak najbardziej.
W jakim kierunku według pana?
Na lepsze.
<laughs> Na lepsze? A czy Paweł Kukiz jest taką osobą, która te zmiany wdroży w życie?
Paweł Kukiz na pewno dużo wniósł do tej polityki i mam nadzieję, że dojdzie jak najwyżej i że ten jego właśnie postulat o te jednookręgowe mandaty wyborcze, okręgi wyborcze będzie spełniony.
Czym dla panów są jednomandatowe okręgi wyborcze?
Niczym.
A czy zmiana w Polsce jest potrzebna?
Ta bomba, od razu. Jest potrzebna.
A czy Paweł Kukiz taką zmianę może wprowadzić?
Może. On jest chyba najnormalniejszy z tych wszystkich pedałów.
Na pewno.
W jakim kierunku?
Na lepsze. Przede wszystkim w kierunku młodych, żeby nie uciekali z kraju, tylko żeby tu znaleźli swoje miejsce. Zająć się właśnie od dzieci najmniejszych, poprzez młodzież, a starzy niech pracują ile chcą, a nie ile muszą.
A czy Paweł Kukiz takie zmiany według pani może wprowadzić?
Znaczy, ma masę ludzi za sobą. On potrafi się wypowiadać, może tak, jest osobą, która porwała wiele osób, przeważnie młodych, nie ukrywajmy. I no, jestem trochę sceptyczna co do tego, czy to jest akurat najlepsze wyjście, ale dobry ruch, w dobrym kierunku.
Proszę pana, ja politykę mam w dupie. Bez urazy taki jestem, jestem kompletnie apolityczny. Ale miłego dnia życzę.
A czy zmiana w Polsce jest potrzebna?
Raczej, ale coraz mniej ludzi w to wierzy, także nie wiem, jak będzie. Chociaż powinno się wierzyć.
A Paweł Kukiz takie zmiany może wprowadzić?
Dobra koncepcja. Aczkolwiek małe poparcie chłop ma, osobiście znam także.
A czy Paweł Kukiz jest taką osobą, która te zmiany może wdrożyć?
Tak, myślę tak, że on akurat jest kolesiem, który zrobiłby coś w tą stronę, no.
Czym dla pana są jednomandatowe okręgi wyborcze?
Kukiz. No i dobrze, niech będzie. Ja będę na jednego głosował, to będę wiedział, że on na tego, a nie na daną partię, a później wybiorą jakiegoś swojego pociotka i no tak powinno być.